W trzecim odcinku naszego cyklu Na wakacje w Powiat Gdański zabieramy Was w podróż po gminie Cedry Wielkie. Podróż niesamowitą, okraszoną niespotykanymi historiami i z całkiem sporą dawką wiatru.
Zapraszam serdecznie do gminy żuławskiej Cedry Wielkie. Tu jest ciekawa przystań w Błotniku, gdzie można pięknie spędzić czas przez cały dzień z rodziną. Można i zjeść, i pobawić się, bo można łódkę wynająć. I zapraszam również na teren gminy do kościółków, które są tam położone, do domów podcieniowych, które są warte obejrzenia. Nie znamy tej kultury albo mało znamy. Jest okazja, żeby z tym się zapoznać. Serdecznie zapraszam.
Wjeżdżając do Cedrów Wielkich w oddali da się już zauważyć pierwszy punkt naszej wycieczki – Kościół Świętych Aniołów Stróżów, który skrywa w swoich murach wiele niesamowitych historii.
Gdybyśmy nawet tak pochodzili tutaj wokół kościoła i w jego wnętrzu, to praktycznie każdy jego element jest świadkiem jakiegoś fragmentu historii. Ta cegła już tak całkowicie zeszkliwiona to pamiątka pożaru. Możemy sobie tylko wyobrazić, jak wielki to był pożar, że ta cegła stała się porcelaną praktycznie. Dzwon, który widzimy wchodząc do świątyni, zabrany w czasie wojny, przeznaczony na przetopienie, ale ze względu na swoją historyczność ocalał. Pan profesor Andrzej Januszajtis natrafił na ten dzwon przed świątynią w Lubece. Półtora roku dzięki staraniom parafii, gminy, współpracy bardzo dobrej też ze stroną niemiecką, udało się doprowadzić do tego, że ten dzwon powrócił tutaj na miejsce.
Kierując się dalej, w miejscowości Miłocin odnajdujemy prawdziwą gratkę – dom podcieniowy.
Jest to dom charakterystyczny dla tego obszaru. Usadowiony jest z podcieniem na ośmiu słupach. Charakteryzuje się wyjątkową architekturą. Został on odrestaurowany w ostatnich latach i dzięki czemu ma możliwość pełnienia również funkcji kulturalnej. Na poddaszu domu podcieniowego znajduje się wystawa stała Mój dom tysiąc dziewięćset trzydziesty rok. Wystawa ta pokazuje wnętrza domu z tamtego czasu. Jest, są między innymi stare meble, przy których można się sfotografować i mieć wspaniałą pamiątkę z Żuław.
Dojeżdżając do granic gminy, w marinie w Błotniku od razu czujemy silniejszy powiew wiatru. To znak, że dotarliśmy do idealnego miejsca dla żeglarzy.
Tutaj możemy spotkać taką ciekawostkę, że woda płynie wyżej, a ziemia jest gdzieś niżej. To pokazuje, że warto o takich terenach pamiętać. W miejscu, gdzie się znajdujemy, na Marynie w Błotniku, mamy ofertę wynajęcia nawet jachtów. Można wynająć na godzinę, na parę godzin i popływać sobie we własnym zakresie, względnie wynająć człowieka, który będzie pilotem. Mamy też i ofertę dla kajakarzy, mamy szkółkę żeglarską, która też fantastycznie działa. Jeżeli ktoś ma jacht, może go przetrzymywać, może też i zimować.
Jachtem, na rowerze czy po prostu spacerując, warto odwiedzić gminę Cedry Wielkie i zobaczyć to wszystko na własne oczy. Polecamy również zobaczyć Na wakacje w Powiat Gdański, odcinek drugi, Gmina Pruszcz Gdański oraz Na wakacje w Powiat Gdański, odcinek pierwszy, Miasto Pruszcz Gdański. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.